I nastolaty mają coś, co się nazywa okna transferowe. Ja to nazywam okna transferowe, czyli takie momenty, kiedy są gotowe do kontaktu. Te okna transferowe otwierają się w dziwnych chwilach. Wieczorem, jak wracamy z roboty zmęczeni o 22. Jak dziecko jedzie o 6 gdzieś tam i o 5 wstaje i chce z tobą rozmawiać. Albo jak wraca zmęczona, albo jak trzeba iść spać. Tylko się otwierają w momentach, które nie są dla nas wygodne. I wtedy dziecko mówi, chcę z tobą być w relacji, chcę z tobą być w kontakcie. Jeżeli nie skorzystasz z tego okna, rzuciwszy wszystko, co masz, to następne się otworzy za miesiąc albo półtora. I trochę bycie rodzicem nastolatka polega na łapaniu okien transferowych. Te okna transferowe to są z piłki nożnej, tak? Tam się otwierają, kiedy mogą zmieniać zawodnicy. I nastolaty otwierają czasem takie okna transferowe. I jak się wtedy człowiek odnajdzie i powie jestem, słucham, i będzie mało mówił, a bardziej słuchał tego, co dziecko nadaje, ja bym to nazwała normalizował. To w porządku, tak jest, możesz tak czuć, ludzie tak czują, większość tak ma, to naturalne, że tak masz. No to jak gdyby to stabilizuje i to pokazuje człowiekowi, jesteś ważny.